Witam Was bardzo serdecznie w horoskopie na lipiec. To miesiąc nasz wakacyjny, ciepły, kiedy marzymy o tym, żeby gdzieś pojechać, zrelaksować się i po prostu myśleć o niczym i nic nie robić. Czy ten miesiąc właśnie będzie taki dla nas, czy będą ważne inne sprawy? O tym dalej, ale póki co chciałabym Was zachęcić do tego, żebyście sprawdzali nie tylko horoskop dla swojego położenia Słońca, czyli Waszego głównego jakby znaku zodiaku, ale również żebyście sprawdzili ascendent, czy też położenie Waszych planet osobistych. A wszystko po to, żeby te wiadomości, które się w jakiś sposób Wam ukażą albo dotrą do Was lub też spowodują pewnego rodzaju przemyślenia, były kompletne albo chociaż odrobinę poszerzały wiedzę, dawały Wam informacje na nurtujące Was odpowiedzi. A wszystko dlatego, ponieważ czytania dla poszczególnych znaków zodiaku nie będą odpowiedziami na takie same rozkłady. To są różne 12 różnych rozkładów dla 12 różnych znaków zodiaku. Tak więc szukajcie dla siebie innych czytań i sprawdzajcie, czy to, co myślicie, ma potwierdzenie w czytaniach. Bo zwykle jest tak, że nasz głos intuicji podpowiada, tak, tak się wydarzy, albo ta sytuacja, zdarzenie, emocje, albo cokolwiek innego będzie miało taki, a nie inny wygląd i taki, a nie inny skutek w moim życiu. I szukamy tych potwierdzeń, tych naszych przewidywań na przeróżnego rodzaju sposoby. Między innymi oglądając, czytając horoskopy. No to co?
Słuchajcie, słuchajcie, oglądajcie, piszcie, subskrybujcie, komentujcie. Za wszystkie aktywności już teraz jestem niesamowicie Wam wdzięczna i wierzę, że ta nasza społeczność tego mojego kanału z każdym filmem będzie się powiększać i powiększać. Myślę o tym, żeby zrobić pewnego rodzaju filmik z odpowiedziami na Wasze pytania. Jeżeli uważacie, że ten pomysł jest dobry, piszcie również w komentarzach, na jakie odpowiedzi chcielibyście uzyskać ode mnie, na jakie pytania chcielibyście uzyskać ode mnie odpowiedź. Ciekawa jestem Waszych propozycji. No dobra, ale póki co lecimy najpierw do czytania głównego, czyli takiego ogólnego dla nas wszystkich, a później już dla poszczególnych znaków zodiaku. Zobaczmy. Główna energia, która będzie dotyczyła nas wszystkich, to powiem Wam takie zamotanie czegoś, co naprawdę dobrze działa, jest klarowne, jasne i daje czysty przepływ. Są tutaj potoki energii, które od razu, z samego początku, z samego założenia mają właśnie wprowadzać ten zamęt i uniemożliwić przepływ. Ten przepływ może być różnych rzeczy. Mogą to być informacje, mogą również to być rzeczy, mogą być ludzie. Wszystko to, czym się możemy wymienić. Dużo zamętu, dużo blokad, dużo takich niejasnych sytuacji, dużo szumu. Wszystko po to, żeby przykryć coś, co naprawdę się sprawdza. Coś, co już dawno zostało nie tyle odkryte, co zrobione po to, żeby wszystkim nam było lepiej. No dobra, powiecie, że to dość takie ciężkie i takie raczej pesymistyczne. A w takim razie, jak z tego wyjść? Jak sobie chociaż z tym poradzić? Co zrobić? Zobaczmy.
Priorytetem będzie znalezienie balansu. Nie chodzi o to, żeby to coś, co staje nam na drodze, w jakikolwiek sposób wyeliminować, w jakikolwiek sposób to usunąć z życia, bądź też pozbyć się tego. To nie o to chodzi, bo tak jak istnieje dzień, tak jak potem jest noc i znowu dzień, tak samo w życiu są chwile, które są cudowne, fantastyczne, a później zdarzają się momenty, kiedy chce nam się tylko płakać i myślimy, że to już koniec, że nie damy rady. A tutaj się okazuje, że dajemy radę i potrafimy z tym czymś, co w jakikolwiek sposób nam zaburza życie, żyć właśnie w równowadze, mijając się, nie wchodząc w utarczki, nie wchodząc w takiego rodzaju ostre tête-à-tête, nie próbując w jakikolwiek sposób doprowadzać do spięć. Wszystko po to, słuchajcie, żeby ten moment, kiedy czegoś nie mamy, kiedy ten przepływ nie jest taki jak potrzeba, kiedy wiemy, że stworzyło się w naszym życiu jakieś wąskie gardło i nie możemy się doczekać na ten przypływ czegokolwiek, na czym nam zależy. Chodzi o to, żeby spiąć się w sobie i wytrzymać. Wytrzymać, ale nie na tej zasadzie, że zawijam się w sobie i hibernuję, tylko spojrzeć, co mamy wokół siebie, jakie zasoby mamy i w jaki sposób możemy w tej sytuacji je wykorzystać do tego, żeby nie stracić swojego człowieczeństwa. I tutaj idziemy dalej. Powrót, słuchajcie, jakby tym jednym krokiem wstecz do tego, co jest dla nas fundamentem życia. Z jednej strony powiecie, że to natura i z drugiej strony powiecie Matka Ziemia. Owszem, właśnie w ten sposób poradzimy sobie z tymi wszystkimi zagmatwanymi węzłami gordyjskimi, które chcą nam tutaj zamydlić obraz rzeczywistości i wręcz uniemożliwić widzenie tego, co jest najbardziej wartościowe. Powrót do ziemi, powrót do swoich korzeni, powrót do miejsca, z którego wyrośliśmy. To może być kawałek Twojej działki, ale też może to być Twoja praca, podjęcie pracy, podjęcie wyzwania, założenie swojej firmy i dbanie o to tak, jak tylko możemy najbardziej. Jakbyśmy dbali o siebie samych. Powracajmy więc do tego, co jest fundamentem naszego życia, po czym stąpamy. Zauważmy, jak dużo nam Matka Natura daje i umożliwia nasz rozwój, naszą bytność, bezpieczeństwo, ciepło, wszystko. Wszystko, co jest nam potrzebne, ona właśnie nam daje. Tylko z jakichś powodów te najważniejsze wartości są obecnie odsunięte jakby na dalszy plan. Ale to jest temat jakby na inne czytanie. No to co? Ciekawy, ciekawy miesiąc i chociaż wydawałoby się, że trzeba ten krok zrobić wstecz, to jednak pomimo tego warto zauważyć, co jest wokół nas i w jaki sposób to możemy teraz wykorzystać. Okej. I to by było, słuchajcie, tyle, jeżeli chodzi o energie główne. Natomiast za chwilę dla poszczególnych znaków zodiaku będą szczegółowe. Witam Was, moi drodzy. Zobaczmy. Główna energia lipca dla Was. Wow, wyciągnęły się dwie karty. Okej, niech będzie. Tu konsekwentnie dążycie do realizacji swoich celów z góry gdzieś tam kiedyś podjętych jako ważne i te, które należy w życiu realizować. I teraz szukacie informacji, w jaki sposób można ten cel osiągnąć. Nie jesteście nowicjuszami, którzy wpadają w coś, bo tak właśnie chcę, bo mam ochotę i chęć, żeby mnie poniosło, żeby zmienić coś w swoim życiu i zrobić tylko dlatego, że chcę to zrobić. Nie, tutaj zasięgacie wszystkich możliwych informacji, wiadomości, nie tylko od ludzi, nie tylko możliwe, że na forach, ale też staracie się przewertować wszystkie Wam dostępne źródła, aby dobrze wybrać, aby ta Wasza podróż, tutaj może być wielki cudzysłów, bo owszem, też może być taka zwykła podróż fizyczna, gdzieś tam się udacie, ale osiągnięcie celu to nie tylko jechanie w jakieś tam miejsce, tylko zdobywanie na nowo albo w ogóle nowo miejsc, które dotychczas były dla nas niedostępne. Tutaj jest jeszcze coś innego, że chcielibyście pomimo wszystko, pomimo trudności, które w jakiś sposób się na waszej ścieżce życiowej znajdują, bronić właśnie swojego i za wszelką cenę być osobą samodzielną, być osobą, która sama decyduje, gdzie ma iść, co ma robić, jakie ma wybrać priorytety i co ma jeść na śniadanie. Ok, a nowe szanse. Jest tutaj szansa na to, żeby się porozumieć. Jest szansa na to, żeby pomimo tej wielkiej dwoistości, która jest w was, takiego sprzecznego również chcenia i zachowania, myślenia i odczuwania, pomimo tego wszystkiego jest szansa na to, żeby znaleźć dla siebie dobre słowo, dobre nastawienie jedno do drugiego. Ok, a przeszkody bądź wyzwania. Nie popadajcie w marazm i nie próbujcie smutków zalać. Zalewam smutki butelką wódki. To nie jest dobry pomysł. Tak mi przyszło teraz do głowy, ale mogą być to różnego innego rodzaju takie odskocznie od realnego życia, kiedy człowiek chce iść się po prostu pobawić, jak to mówią, wyszaleć, przestać myśleć o tym, co mu teraz doskwiera. I zamiast wyjąć tego kamyka z buta, który mu naprawdę przeszkadza, to próbuje się tą uwagę skierować w kompletnie inne miejsce. Jakby tego tematu nie ma, nie widzę, nie chcę widzieć, idę się pobawić, jest super. Tutaj również może wystąpić taka chęć, że skoro coś mi nie odpowiada, to może wejdę kompletnie w inną relację. Może ta inna relacja będzie odskocznią właśnie od tego, co życie teraz mi niesie. Okej, a co ci pomoże? Nie musisz brać wszystkiego na swoje barki. Nie musisz za wszystko ponosić odpowiedzialności. Nie musisz również na tego typu zrzucania różnych obowiązków decydować się. Jednym słowem, warto w tym miesiącu powiedzieć, co wam na duszy leży, co wam nie pasuje i właśnie takie omówienie sprawy, ale nie, jak to ładnie ująć, powiedzenie komuś, co nas boli, gdzie mamy tą czerwoną chorągiew w relacji, gdzie nas już coś przytłacza, ale ta rozmowa nie może się kończyć trzaskaniem drzwi i no to ja się już wypisuję, mam wszystko w nosie, idę stąd, bo tu już mi jest ciężko. To nie jest metoda. Metoda jest taka, żeby właśnie tą ciężkość, te obowiązki, to co się teraz z tobą dzieje, podzielić na pół, bez, czyli z kimś jeszcze to nieść, powiedzieć komuś, że właśnie jesteś w takiej sytuacji, tak to wszystko odbierasz i nie stawiać wszystkiego na ostrzu noża. Ale przecież są jeszcze przyjemności życia. Zobaczmy. Owszem, twoja sytuacja finansowa, powiedziałabym, że jest nadzwyczaj zadowalająca. I jeszcze coś jest jakby na horyzoncie, coś nowego może się pokazać. Czy to zakup ziemi, domu, mieszkania, a może też dobra transakcja finansowa, która pozwoli Ci jeszcze bardziej uzyskać stabilizację materialną. Mogą być to nowe kontrakty, uznanie, w każdym bądź razie w portfelu Ci nie zabraknie. A czego nie wiesz? Wow, i tutaj znowu dwie karty. Ta samodzielność, o której marzysz i śnisz, te wypady, możliwe wyjazdy, czy po prostu ja chcę być osobą, która za siebie i tylko dla siebie umie wyznaczać cele. Ta samodzielność może nadczerpnąć, a czyli może nadszarpnąć właśnie tą stabilizację materialną, która już tak fajnie się u Ciebie zagościła. Trzeba by mieć trochę więcej powściągliwości dla siebie, a mniej taki gest, który mógłby właśnie na tych wyjazdach Cię dopaść. Uwaga właśnie na to, żeby nie szastać pieniędzmi, ale też jakby nie pozować na osobę, która ma wielką siłę i moc, potęgę na karcie kredytowej. A twoja przemiana? I tutaj, słuchajcie, chcecie, żeby wasze życie było takie ułożone odtąd dotąd, zgodne z tradycją, z zasadami, ślub, dzieci i tak dalej, i tak dalej. Chcecie, żeby mieć tą pewność. Chcecie, żeby jeszcze coś stało za tą waszym takim dostojnym życiem, bycia tatą, mężem, bycia szefem, żeby jeszcze w tym wszystkim był autorytet. Może z góry, a może to wy właśnie czujecie się, że przez to miejsce, jakie teraz w życiu odgrywacie, jesteście dla kogoś autorytetem, a może sami wreszcie odnaleźliście w sobie tą siłę, moc i potęgę i potraficie być takim doradcą duchowym, nie tylko dla siebie, ale również dla swojego partnera, partnerki, bądź też współpracowników. Okej. A rada bądź przesłanie?
Nie ograniczaj się tylko i wyłącznie do jednego pomysłu, do jednego sposobu, do jednego celu, czy też do jednej decyzji. To jest tylko i wyłącznie w tobie, było w tobie. Tak naprawdę świat ma wiele różnych możliwości, wiele różnych rozwiązań. Tylko pozwól sobie na to. Pozwól sobie na to widzieć więcej i nie pracować, nie żyć, nie być takim sztampowym pracownikiem taśmy produkcyjnej, gdzie wszystko jest przewidywalne, wszystko jest w wiadomym tempie i w wiadomym kierunku. Bądź elastyczną osobą, która potrafi czasami zrezygnować i poddać się, albo też zostawić komuś decyzję, wiedząc, że nie jest w stanie zobaczyć czegoś więcej. Okej, i to by było tyle. Więcej elastyczności. Tego Wam życzę. Trzymajcie się. Do następnego.